Cześć, ja jestem Antydeweloper. Dziś kolejny film spod Galerii Malta. Minął miesiąc, odkąd została zamknięta. Ja chciałem nagrać bramę wjazdową na rozbiórkę, a przynajmniej na ten plac zamknięty, ale nie dość, że akurat ktoś podjechał tuż pod bramę, ktoś z tego Malta, do tego Malta House'u chyba, to jeszcze akurat tam gość przyszedł otwierać tą bramę, bo jakieś auto wyjeżdżało z terenu i na dodatek jeszcze przy tym Malta House'ie musiałem przechodzić przy jakiejś ciężarówce, bo coś tu robią, więc nie był to zbyt dobry pomysł. No i to na tyle z wstępu. Widzę światło, widzę siatkę, ale cóż by tu powiedzieć. Nie będę rejestrował zbyt dużo dzisiaj, nie. Strasznie boli noga jedna. Dokładniej lewa. Nie wiem, czy to kogokolwiek interesuje, raczej nie. Ale tak czy siak miałem w planie pochodzić trochę dalej i porobić różne ujęcia, ale dzisiaj to niestety nie wyjdzie na pewno, ponieważ strasznie mnie boli ta noga. Zraniłem się jakoś, nawet o tym nie wiedząc, i po prostu mam taki opatrunek, ale teraz to ten ból jest mocny, więc no. Ale w tym mrozie, bo jest mróz, tak tego też nie czuć, dlatego dam radę tutaj na spokojnie to obejść, a przynajmniej mam nadzieję, że na spokojnie. Mam nadzieję, że nie będzie mnie to kosztować zbyt dużo bólu. Jak na razie póki stoję jest ok, ale no, jak zacznę chodzić dużo, to będzie trochę gorzej. Ale dobra, zaczynajmy dzisiejszy materiał. Dziś nie wchodzę na słupek, chociaż w sumie dobra. Co tam? Podchodzimy, bo tu się pełno ludzi kręci, ale w sumie nie ma się co martwić, bo to nie jest teren Galerii Malta. Więc tutaj oni średnio mogą coś powiedzieć chyba. Chyba że mają umowę z Malta House'em. Więc dobra, na ten słupek nie wchodziłem, bo naprawdę nic się tu nie zmienia, więc chyba to będzie najkrótszy film może. Zresztą telefon mi się rozładowuje, więc naprawdę chcę to szybko skończyć. Więc to będzie taki króciutki materiał, mam 5% zresztą przed chwilą było 15, nie wiem, co mi się z telefonem dzieje naprawdę. Ale dobra, lecimy dalej, nie przedłużam, bo nie wiem, czy mi w ogóle wystarczy baterii.
Absolutnie nic się tutaj nie zmienia ostatnimi czasy. No, widać, ktoś już tą barierę odsunął też, czerwoną. Tu również się nic nie zmieniło. Wszystko wygląda tak samo, cały czas tak samo. Nic a nic tutaj się nie zmieniło. I ostatnie już miejsce, na które poświęcam resztkę baterii w moim telefonie, czyli to wejście, pod którym się świeci światło. Nic tu nie widać, a się świeci światło, no i to tyle. O. Tyle w temacie z dzisiejszej przechadzki pod galerią. Życzę miłego dnia i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!